Witam was bardzo serdecznie, tu OstryCS. Jak sami widzicie, kolejny odcinek tutaj z otwierania skrzynek będzie, ale dzisiaj coś niezwykłego, bo dzisiaj tworzymy sobie Bravo Case'a. Ktoś się tam zapytał. W ogóle jak będziecie, napiszecie coś ciekawego, to uznam za ciekawe, to pokażę wasz komentarz w odcinku. Jeżeli chcecie zobaczyć siebie w odcinku, to napiszcie coś, na przykład hashtagiem otwieranie. Po prostu pokażę najciekawsze komentarze. Jak sami widzicie, tak oto wygląda ta skrzynia, kosztuje 250 zł. Jasne wody tutaj oddają. I ale najbardziej co to oddaje, no to proszę państwa, tutaj ognisty wąż i mam nadzieję, że jego właśnie wydropię, więc zostaw łapkę za to, że wydropię, bo może te... O, już przeleci jakiś różowy, no. Jak coś przelatuje jakiś różowy, to aż mnie serce ściska. No i dostałem... No dobra, no to ognisty wąż po raz drugi, mam nadzieję, że tak, bo to jest bardzo droga skrzynka, proszę, proszę. Daj mi kosę, daj mi kosę, daj mi kosę, kosę. Nie, no Boże, najgorszy skin, kto tym gra? Przecież to się nadaje, kurwa, do wyrzucenia na odpady. Nie. Dobrze, to tak jeszcze na zakończenie fajne tego odcinka otworzymy sobie dużo tych pojemników. Oby wypadło jakiś holo, bo chciałbym, żeby cokolwiek przynajmniej oddało. Jakby trafiło tam jakieś holo, to byłbym bardzo zadowolony. Jak na razie dużo różowych przelatuje. No, oczywiście brokatowe muszą mi dropnąć. Cały czas te brokatowe, do dupy se wsadźcie te brokaty. Nie no, same różowe przelatują na początku, to jest już... O, jest! O kurde, Navi! Ja pierdzielę, ty, dobrze, fest! Nie no, cały czas te brokatowe, a może tak zamiast tych brokatów jeszcze jeden ten by się trafił, co? Ja pierdzielę, jakie gówno.